Witam serdecznie, Pikowy Szlak, 18 kwiecień 2011. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów na temat tak zwanego wznoszącego poziomu relacji. Prawda? Żeby w każdej sytuacji, w każdej sprawie, w której coś robimy, w każdej sytuacji, w której gdzieś tam się angażujemy, żebyśmy na wyjściu byli w lepszej relacji z kimś, kim tą sprawę załatwiamy, niż byliśmy na samym wejściu. Żebyśmy zawsze zadbali o to, żeby ten poziom relacji wzniósł się w trakcie tego naszego kontaktu, tej naszej rozmowy, jakieś tam załatwiania sprawy, sytuacji itd., itd. Jest to ogromnie ważne, żeby być nastawionym na to. Ale jak zrobić, żeby na wyjściu było wyżej niż na wejściu? <laughs> Jak to sprawić? Przede wszystkim nastawić się na słuchanie, na to, co ktoś chciałby nam powiedzieć, co ktoś może nam przekazać, nastawić się na wsłuchanie się dokładne w tą sytuację człowieka, w to, o czym on chce powiedzieć i w momencie, kiedy zabieramy głos, to utożsamienie się z nim, a jednocześnie jakby wskazanie mu w bardzo dobry sposób, w pozytywny sposób jakichś tam ewentualnych rozwiązań. Ale tutaj ta forma odgrywa przeogromną rolę. Przeogromną rolę, dlatego że no, różne są sytuacje, prawda? Idziesz gdzieś tam na spacer z pieskiem na przykład i spotykasz kogoś, kto idzie z jakimś tam innym pieskiem i mówisz, o no fajny piesek i zaczyna się rozmawiać i w pewnym momencie mówisz, no ale te psy to ostatnio pogryzły tam kogoś gdzieś, prawda? I był wielki problem, prawda? I w tym momencie ta relacja na wyjściu może być dużo gorsza, bo gość myślisz, ty bufonie, prawda? Co ty tu mi, o moim piesku będziesz mówił, on taki łagodny i grzeczny, prawda? Albo nie wiem, jesteś gdzieś tam w mieście i jakiś znajomy podjeżdża samochodem i zaczyna się rozmawiać i patrzysz na jego auto i rzucasz od razu, mówisz, to jest ten starszy model, prawda? Czy to jest ten, no wiemy o co chodzi, prawda? Zawsze, zawsze, zawsze zostawiajmy tą relację na wyjściu lepszą niż była na wejściu. To jest ogromnie ważne i to tylko od nas zależy. Zależy od tego, w jaki sposób będziemy kontrolowali całą tą sytuację, całą tą rozmowę. I jeżeli my to troszeczkę poćwiczymy, jeżeli będziemy takimi poszukiwaczami dobra w tym, co ludzie nam mówią, i będziemy to oczywiście umiejętnie podkreślać, nie jakaś polijana, nie jakieś tam wychwalanie, nie jakieś wymyślanie, nie jakieś tam prawienie jakichś tanich komplementów. Nie, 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 wcale nie o to chodzi, żebyśmy się dobrze tu rozumieli, to nie w tym rzecz zupełnie. To ma być jak najbardziej realne, sensowne, ale ma wznosić tą relację na wyższy poziom. Żebyśmy, kiedy się następny raz spotkamy, już byli na jakiejś takiej bliższej relacji, już może nie jakiejś tam tylko zewnętrznej, ale już troszeczkę bliższej, może jeszcze nie jakiejś tam zupełnie wewnętrznej, takiej przyjacielskiej z wieloma ludźmi, bo to na to trzeba czasu oczywiście, a żeby ta relacja za każdym razem była na tym wyższym poziomie. I to tylko od nas zależy. To tylko od nas zależy, od tego, czy nie daj Boże nie skupimy się na swoich sprawach, na własnych rzeczach, na własnych tematach, na własnych propozycjach, nie słysząc zupełnie tego, co ma do powiedzenia ta druga strona. W tej koncentracji na drugiej stronie jest cała tajemnica wzniesienia relacji na wyższy poziom, czyli żeby na wyjściu było znacznie lepiej niż było na wejściu. Na razie tyle. Lecę, hej.